Przez kilka miesięcy amatorscy astronomowie na całym świecie obserwowali trzy I Atlas, trzeci obiekt międzygwiezdny potwierdził w historii ludzkości, po enigmatycznym Oumuamua i Borisov. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, ten nowy gość wykazywał anomalne zachowanie od samego początku, z doskonale obliczoną ścieżką hiperboliczną, ale z wariantami połysku, które zmieniły się tydzień po tygodniu, kwestionując klasyczne modele lodów lub metalicznych ciał. Historia jego odkrycia ma niemal poetyckie pochodzenie. Po raz pierwszy został schwytany przez Leslie Peltier, amatorskiego astronomu z siedzibą na wzgórzu w północnym Chile, uzbrojonym w czterdziestocalowy teleskop, State of the Art i cierpliwość godna życia poświęconego gwiazdom. W swoich pierwszych doniesienia opisał go jako szybki przedmiot z niepowtarzalnym zielonkawym poborem, produktem sublimacji tlenku węgla zmieszanego ze śladami niklu. Jego ruch był miękki, ale zdeterminowany. Nie wykazywał żadnych oznak chaotycznej rotacji lub fragmentacji. Jednak wszystko zmieniło się wczesnym rankiem dziewiętnastego września. O drugiej U T C Peltier wykrył coś niepublikowanego. Poprzez spektrograf swojego zespołu zauważył dziewięć nowych punktów światła, słabych, ale stałych, krążąc wokół około trzech i Atlasu. Najbardziej zaskakującą rzeczą nie był jego nagły wygląd, ale wzór ruchu. Obiekty poruszały się w doskonale wyrównanym treningu, naśladując wektory głównego obiektu. Wydawały się małe świetliki podążające za latarką przez ciemność kosmosu. Początkowo społeczność naukowa otrzymała dane ze sceptycyzmem. Wielu przypisało je artefakcjom cyfrowym, szumowi termicznemu lub zakłóceniu kosmicznym. Ale ta ostrożność trwała niewiele. W niecałe czterdzieści osiem godzin znane obserwatorie, takie jak James Webb Space Telescope, Hubble, Very Large Telescope, V L T, w Chile i Obserwatorium Subaru na Hawajach potwierdziły obecność dziewięciu towarzyszących ciał. Jego trajektorie, prędkości i firmy spektralne zbiegły się dokładnie z tymi z Atlasu trzy I. To było oficjalne, nie było jednego obiektu międzygwiezdnego, ale dziesięć. Kolejne analizy, prowadzone przez zespoły z Instytutu Maxa Plancka i Australijskiego Europejskiego Obserwatorium, ujawniły coś jeszcze bardziej niepokojącego. Wszystkie obiekty dzieliły skład bogatą w wysoce wyrafinowane metale, głównie nikiel, kobalt i stopy, które powstają tylko w ekstremalnych warunkach temperatury i ciśnienia. Ponadto wszyscy wydawali ciągły połysk zielonego odcienia, z firmami termicznymi, które wskazały całkowicie nieproporcjonalny przepływ energii dla ich wielkości.
W początkowych obliczeniach oszacowano, że trzy i Atlas wydano około dziesięć gigawatów energii, liczba już zaskakująca, ale towarzyszące obiekty przekroczyły tę markę. Każda rejestrowała emisje bliskie dwudziestu gigawatom. Aby spojrzeć na to z perspektywy, ilość energii jest wystarczająca do nakarmienia średniego miasta przez tygodnie. A jednak każde z tych ciał miało rozmiar porównywalny z rozmiarem małego budynku miejskiego. Obecna fizyka po prostu nie ma odpowiedzi na wyjaśnienie, w jaki sposób obiekt tej wielkości może generować i podtrzymywać taką moc bez niszczenia. Fuzja jądrowa, w znanych postaciach, wymaga ogromnych struktur ograniczania, mnóstwa zbroi i starannie kontrolowanych środowisk. Z drugiej strony ciała te podróżowały bez widocznej ochrony przez próżnię międzygwiezdną, stabilną, cichą i zsynchronizowaną. Próby symulacji komputerowej podejmowane na uniwersytetach, takich jak M I T i Caltech, nie modelowały systemu wyjaśniającego to zjawisko. Algorytmy upadły z niemożności utrzymania integralności strukturalnej tak małego ciała o tak masywnym źródle energii. Parametry, nawet w skrajnych warunkach teoretycznych, po prostu nie zamykały się. Wszystko to doprowadziło do wzrostu niepokoju w międzynarodowej społeczności naukowej. Przybycie trzy i Atlas i jego dziewięciu towarzyszy, do których niektórzy nazywają już eskorty, zwinęło planowane harmonogramy. Kiedy Oumuamua minął w dwa tysiące siedemnastym roku, nie mieliśmy żadnych środków odpowiedzi. Tym razem, chociaż mieliśmy więcej czasu na przygotowanie, nagłe pojawienie się tych dodatkowych obiektów skomplikowało każdą próbę przechwytywania lub głębszej analizy. Misje kosmiczne, takie jak Hera, E S A, Dragonfly, NASA i Hayabusa Next, JAXA, są oceniane pod kątem możliwych pilnych adaptacji, takich jak sondy o wysokiej prędkości. Jednak czas się bawi. Trajektoria Atlasu trzy i doprowadzi go do zrobienia manewru w pobliżu Słońca w połowie października. W niespotykanym zjawisku dziesięć obiektów powinien przekroczyć peryhelium słoneczne zaledwie kilka dni. I ludzkość zaobserwuje, z powierzchni Ziemi, jej przejścia. Niektórzy zobaczą zielone linie na niebie tuż przed świtem. Inni po prostu przeczytają nagłówki. Ale dla wielu naukowców pytanie nie brzmi już, czy te przedmioty są naturalne, czy nie. Pytanie brzmi, dlaczego tu są i dlaczego teraz? Rządy nie wydały jeszcze oficjalnych oświadczeń na temat możliwej obecności nieludzkiej. Ale cisza zaczyna wydawać się bardziej odkrywcza niż jakiekolwiek stwierdzenie. Jak powiedział astrofizyk Avi Loeb na ostatniej konferencji. Wszechświat dotknął naszych drzwi. Jedyne, co pozostaje do zrozumienia, jest to, czy jesteśmy gotowi je otworzyć, czy po prostu udawamy, że nie słuchamy.
Osiągnięcie części tej wielkości oznaczałoby domenę radykalnie bardziej zaawansowaną technologię niż cokolwiek, co opracowaliśmy, a nawet teoretycznie na Ziemi. Społeczność naukowa, w obliczu danych, została podzielona na wiele prądów myśli. Niektórzy eksperci postulowali możliwość, że systemy energetyczne nigdy nie zaobserwowane, łącząc rozszczepienie jądrowe, tym samym, co napędza nasze rośliny atomowe, z procesami fuzji podobnymi do tych, które występują w sercu gwiazd. Inni, mniej konserwatywni naukowcy, zasugerowali jeszcze bardziej egzotyczne mechanizmy, silniki antymaterii, w których unicestwienie między materią a antymaterią uwalnia ogromne ilości energii, a nawet systemy hipotetyczne w oparciu o katalizę ciemnej materii, formę energii, która, choć teoretycznie postulowana, nadal wymyśla naszą bezpośrednią zdolność wykrywania. Pomimo różnic między teoriami wszyscy eksperci zgodzili się na mocne stwierdzenie: zaobserwowane nie jest związane z chemią lub fizyką, którą znamy w konwencjonalnej dziedzinie kosmicznej. Nic w naszej obecnej wiedzy na temat wszechświata, ani aktywności gwiazdy, ani ekstremalnych zjawisk grawitacyjnych, ani naturalnych reakcji ciał nie może wyjaśnić, co się stało z całkowitą koherencją. Najbardziej niepokojącym był jednak nie tylko natura samych przedmiotów, ale nagłe, niemal gwałtowne, w którym się pojawili. Przez całe miesiące niektóre z najbardziej zaawansowanych instrumentów ludzkości starannie podążały ścieżką Atlas trzy i, obiektu międzygwiezdnego, którego przybycie było już uważane za niezwykłe. Teleskopy kosmiczne, takie jak James Webb i Hubble, wraz z obiektami naziemnymi, takimi jak różny długi teleskop na pustyni Atacamy, poświęciły tysiące godzin obserwacji tego zjawiska. Do tego dodano sondy międzyplanetarne, takie jak Juno, który orbita Jowisz, sonda słoneczna Parkera, który studiuje środowisko słoneczne, i Bepi Colombo w kierunku rtęci. Nawet amatorni astronomowie, od garaży w Australii po kamber z Islandii, byli świadomi każdej zmiany jasności lub trajektorii Atlasu trzy i. A jednak nikt nie widział, co stało się dalej. Brak optycznego, podczerwieni, ultrafioletu ani instrumentu radiowego nie udało się wykryć poprzedniej obecności dziewięciu obiektów wtórnych, które pojawiły się nagle i bez ostrzeżenia. Według precyzyjnych obliczeń zespołu prowadzonego przez astrofizyka Avi Loeb z Harvard University, ciała te pojawiły się dokładnie o drugiej U T C z dziewiętnastego września. I zrobiły to w niemal niepojętym przedziale czasowym, zaledwie jedną tysięczną sekundę. Aby spojrzeć na postać z perspektywy, wystarczy powiedzieć, że przeciętne ludzkie migotanie trwa około trzysta milisekund. Błysk aparatu wynosi około pięć milisekund. To, co się stało, było trzydzieści tysięcy razy szybciej niż mrugnięcie i sto razy szybciej niż błysk. Ten fakt sam wyjaśnia, dlaczego żaden teleskop ani czujnik nie udało się uchwycić dokładnego momentu jego wyglądu.
Było to po prostu zjawisko zbyt krótkie i nagle w przypadku obecnych możliwości obserwacji i rejestracji. Chociaż tego rodzaju skale czasowe wydają się absurdalne z ludzkiej perspektywy, nie są one tak rzadkie w kosmosie. Na przykład gamma ray pęka, wśród najbardziej energetycznych wydarzeń znanego wszechświata, może uwolnić więcej energii w drugiej frakcji niż ta wyprodukowana przez całą drogę mleczną przez tysiące lat. Promienie kosmiczne o wysokiej energii, z nieznanych źródeł, przecinają przestrzeń z prędkościami w pobliżu światła, zdolnego do przejechania trzystu osiemdziesięciu czterech tysięcy kilometrów między Ziemią a Księżycem w nieco sekundy. Nawet zderzenia między supermasywnymi czarnymi dziurami, które generują fale grawitacyjne wykrywalne z Ziemi, mogą zakończyć w milisekundach, uwalniając w tym procesie kolosalne proporcje energii. W tym kontekście Loeb podniósł jedną z najbardziej odważnych i kontrowersyjnych teorii do tej pory – hipoteza statku Nodriza. Zgodnie z tą propozycją zaobserwowaliśmy nie było zjawiskiem naturalnym, ale przejawem inżynierii obcej w skali międzyplanetarnej. Pomysł sugeruje, że trzy I Atlas nie był unikalnym przedmiotem, ale głównym pojazdem bardziej złożonej floty. Możliwy statek pielęgniarki wszedłby do Układu Słonecznego w starannie obliczonej trajektorii, uwalniając serię mniejszych sond lub modułów, dziewięć obiektów wykrytych, zaprojektowanych do zbliżania się do obszarów takich jak planety, księżyce, asteroidy, a nawet ludzkie stacje orbitalne. Tymczasem główny korpus pozostałby w bezpiecznej odległości, działając jako centrum poleceń lub platforma gromadzenia danych. W różnych wywiadach Loeb stanowił stanowcze podkreślenie wzorca w danych. Dziewięć ciał nie pojawiło się losowo. Jego pojawienie się nastąpiło dopiero po przybyciu Atlasu trzy i do Układu Słonecznego, co sugeruje sekwencję logiczną, a nawet celowe działanie. Ponadto obiekty te wykazywały wewnętrzne jądra o znaczącej gęstości energii niż obiekty główne i generowały spójne emisje termiczne, mundury, z firmami spektralnymi identycznymi, ale różnymi od tego w ciele pielęgniarki. Może to wskazywać, że są one zoptymalizowane pod kątem określonych zadań, takich jak eksploracja geologiczna, mapowanie grawitacyjne lub ekstrakcja zasobów. W najgorszych scenariuszach, ostrzegł Loeb, mogą to być autonomiczne drony z możliwościami zbadania wschodzących cywilizacji lub zebrania cennych elementów, rzadkich metali, związków organicznych, a nawet danych biologicznych, przed przejściem na emeryturę bez pozostawienia śladu. Oczywiście nie wszyscy naukowcy byli gotowi zaakceptować tak niezwykłe wyjaśnienie. Fizyk teoretyczny Michio Kaku zaproponował bardziej trzeźwą alternatywę, opartą na możliwej katastrofalnej interakcji między Atlasem trzy i masywnym korpusem skalnym, który nie został wykryty, być może fragment międzygwiezdny ukryty po jasności słonecznej. Ponieważ Atlas przejechał ponad sześćdziesiąt kilometrów na sekundę i wykazywał anomalnie odporną strukturę, uderzenie mogło być rozdrobnione bez jego części rozproszonych w chaotyczny sposób, co wyjaśniałoby tworzenie wielu obiektów po równoległych trajektoriach.
Zgodnie z tą teorią dziewięć ciał wtórnych byłyby zwartymi fragmentami pierwotnego jądra, zachowując znaczną część jego energii kinetycznej i struktury materiału. Jednak zespół Loeba wskazał, że ta hipoteza, choć prawdopodobna w tradycyjnym kontekście fizycznym, nie wyjaśnia dwóch kluczowych cech. Po pierwsze, ogromna i stała emisja energii obiektów wtórnych, zbliżona do dwudziestu gigawatów na jednostkę, a po drugie, zaskakująca jednolitość w ich zachowaniu orbitalnym i ich sygnatariuszach spektralnych. W zderzeniu o takiej wielkości można oczekiwać chaotycznego wyniku z fragmentami różnych kształtów, mas i trajektorii. Ale w tym przypadku zaobserwowano precyzyjny i skoordynowany wzór. I właśnie wtedy, gdy społeczność naukowa dopiero zaczynała przetwarzać wielkość tego zdarzenia, pojawiła się nowa anomalia, która ożywiła wszystkie alarmy. Inny obiekt międzygwiezdny, tymczasowo zidentyfikowany jako Swan R dwa, zbliżył się do naszego systemu z całkowicie przeciwnego kierunku. To nowe ciało było jeszcze bardziej enigmatyczne, sto razy masywne i jasne niż Atlas trzy i, z ogonem, który obejmował ponad dwa i pół stopnia nocnego nieba, rozmiar, który był widoczny nawet dla nagiego oka w niektórych obszarach półkuli północnej. Jego obecność przyćmiła, na skalę i energii, do wszystkich podobnych komet i przedmiotów nigdy nie zarejestrowanych przez współczesną astronomię. To, co zaczęło się ciekawego zjawiska, szybko przekształciło się w kosmiczną tajemnicę niepublikowanych proporcji, która być może na nowo definiuje nie tylko nasze rozumienie wszechświata, ale także nasze miejsce w nim. Oczekiwano, że atlas międzygwiezdnej komety trzy i osiągnie najbliższy punkt Słońca, znany jako perihelio, w tym samym tygodniu, w którym obiekt Swan R dwa przejdzie również tę krytyczną pozycję w Układzie Słonecznym, szczególnie w październiku. Ta bezprecedensowa czasowa synchronizacja współczesnej astronomii nie pozostała niezauważona między naukowcami, astronomami i agencjami kosmicznymi. Niektórzy eksperci zaczęli już nazywać tę konwergencję butelkowaniem międzygwiezdnym wokół Słońca, zjawiskiem tak niezwykłym, że nie ma porównania z żadnym wydarzeniem zarejestrowanym w historii astronomicznej ludzkiej. Pomysł, że dwa ciała pochodzenia międzygwiezdnego, o radykalnie różne cechy i rozmiary, mogą prawie jednocześnie zbliżać się do peryhelium, generują zarówno fascynację, jak i troskę. To, co wzbudziło większe zaniepokojenie podczas szczegółowej analizy jego trajektorii orbitalnych, jest istnienie starożytnych zapisów astronomicznych, które sugerują, że obiekt z drogą bardzo podobną do Swan R dwa pojawia się powtarzalnie co dwa tysiące dwieście lat. Ta okresowość spowodowała falę teorii, niektóre oparte na dowodach historycznych, innych na temat spekulacji naukowych i wielu innych mitach i legendach. Od wspólnoty naukowej po mniej ortodoksyjne kręgi, spektrum interpretacji pokrywa się z nadziei i optymistycznych hipotez po apokaliptyczne prognozy pełne alarmu.
Do najbardziej uderzających hipotez są te, które pochodzą z badania niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych, powszechnie skróconych jako U A P. Niektórzy badacze w tym obszarze stwierdzili, że Swan R dwa może odgrywać rolę ochronną, działając jako rodzaj opiekuna lub kosmicznego obrońcy, którego funkcją byłoby przechwytywanie, neutralizowanie lub kontrolowanie wpływu Atlasu trzy i jego fragmentów. Zgodnie z tą wizją nie stoimy przed dwoma niezależnymi obiektami, ale przed dwoma aktorami w złożonej dynamice, która może obejmować zaawansowaną technologię obcych z celami nadzoru, obrony lub ograniczenia. Z drugiej strony są tacy, którzy popierają diametralnie przeciwną interpretację, że oba obiekty są częścią wspólnej misji, zorganizowanej przez inteligencję pozaziemską lub cywilizację, której celem byłoby wydobycie zasobów lub energii bezpośrednio ze Słońca lub przeprowadzanie badań naukowych, które wymagają bliskości najbliższej gwiazdy. Ten czasowy zbieg okoliczności jego peryhelio nie byłby swobodny, ale wynik strategicznego projektu. Argumenty przeciwko Swan R dwa stanowią również bezpośrednie zagrożenie. Niektórzy naukowcy zwracają uwagę, że gdyby ten obiekt miał wrogie intencje, ludzkość nie przetrwałaby swojego poprzedniego kroku ponad dwa tysiące lat temu, kiedy brakowało nam jakiegokolwiek rodzaju technologii lub systemu defensywnego zdolnego do reagowania na tego typu zagrożenia kosmiczne. Mimo to różni historycy uratowali starożytne historie, które wydają się z niezwykłą precyzją opisując obecność niebiańskiego gościa o podobnych cechach Swan R dwa. Na przykład chińskie chińskie roku dwieście przed naszą erą wspominają o pojawieniu się smoka niebiańskiego, który zmarszczył niebo, nosiciele wróżb i ważnych zmian. W starożytnej Mezopotamii tabletki babilońskie zarejestrowały przejście podzielonej gwiazdy, zjawiska związane z przybyciem dużych katastrof i głębokich zmian społecznych. Później, w średniowiecznych europejskich dokumentach bliskich tysięcznego roku, opisano pojawienie się gościa z zielonkawym tonem i świetlistym ogonem, który wydawał się sztandarem rozmieszczony na niebie. Historie te, choć oprawione w konteksty mitologiczne i symboliczne, sugerują możliwość, że Swan R dwa jest powtarzającym się zjawiskiem, którego wpływ był postrzegany w całej historii ludzkości. Pomimo rosnącej liczby danych, odsetek i problemów społecznych, oficjalne agencje, takie jak NASA i Europejska Agencja Kosmiczna, E S A, zachowały niezwykle powściągliwy i praktycznie cichy profil. Jego komunikacja była krótka i bardzo formalna, po prostu zapewniając ciągłe obserwacje i powtarzając, że jak dotąd nie ma konkretnych dowodów, które wskazują na bezpośrednie zagrożenie dla Ziemi. Jednak w przeciwieństwie do tej fascynowanej pozycji publicznej, zaczęły pojawiać się wskazania, że agencje wojskowe i lotnicze na całym świecie zwiększają poziom alarmów.
Przefiltrowane dokumenty z Pentagonu i Europejskiego Dowództwa Kosmicznego pokazują, że spotkania awaryjne zostały zwołane na poziomie strategicznym, w którym oceniane są wiele scenariuszy, a plany awaryjne są zaprojektowane z możliwego przechwytywania obiektów po wdrożenie strategii obrony planetarnej. Na przykład doniesiono, że Krajowa Administracja Kosmiczna Chin postanowiła przekierować zasoby i technologie opracowane na długi dziewiątego marca, zorganizowane w celu transportu dużych obciążeń na Księżyc i Mars, w celu zaprojektowania przechwytywania o wysokiej prędkości zdolnej do reagowania na zagrożenia międzygwiezdne. Jednocześnie E S A reaktywowała stare projekty, takie jak plan Kichot, początkowo wymyślony do odwrócenia potencjalnie niebezpiecznych asteroid, dostosowując je do obecnych okoliczności. Ponadto agencje rządowe skontaktowały się duże prywatne firmy w sektorze kosmicznym, takie jak SpaceX i Blue Origin, w celu współpracy w zakresie opracowywania szybkich i elastycznych platform startowych, mających na celu wyświetlanie sond rozpoznawania i reagowania w rekordowych czasach. Pomimo rosnącego entuzjazmu i wygenerowanych oczekiwań społecznych, oficjalne agencje zachowały ostrożne i powściągliwe podejście. Na przykład NASA odmówiła rozpowszechniania nieprzetworzonych widm przechwyconych przez teleskop Jamesa Webba, twierdząc, że dane są nadal analizowane i weryfikowane. E S A uniknęła komentowania swoich działań obronnych lub strategicznych, a Biały Dom wydał tylko minimalne stwierdzenie: jesteśmy świadomi sytuacji i monitorujemy ją. Ta pozorna dyskrecja wywołała jeszcze większe podejrzenia i spekulacje między ekspertami, ogółem społeczeństwa. Jednym z najbardziej powtarzających się pytań jest, jeśli dowody są tak jasne i niepokojące, dlaczego nie ma bardziej widocznej i przejrzystej mobilizacji świata? Niektórzy analitycy sugerują, że trwa już cicha mobilizacja, która obejmuje realizację tajnych testów za pomocą statku kosmicznego, tajną aktywację satelitów obronnych oraz reorientację radiotowe teleskopów w kierunku określonych obszarów nieba uznanych za wysoki priorytet strategiczny. Ta strategia dyskrecji zareagowałaby zarówno na potrzebę uniknięcia uogólnionej paniki, jak i roztropności, aby nie ujawniać zdolności obronnych lub technologicznych dla potencjalnego przeciwnika. W trakcie tego kontekstu niepewności sam Avi Loeb, jeden z najbardziej widocznych i kontrowersyjnych głosów w badaniu zjawisk międzygwiezdnych, wykonał formalne wezwanie do Organizacji Narodów Zjednoczonych, aby zadzwonić do sesji awaryjnej. Jego propozycja jest jasna i ambitna. Należy ustalić globalną i skoordynowaną politykę w celu stawienia się przybycia i możliwej interakcji z obiektami tego rodzaju. Loeb nie tylko opowiada się za międzynarodowym dialogiem i współpracą, ale także sugeruje tworzenie skoordynowanych i wyspecjalizowanych sił międzynarodowych, które mogą szybko i skutecznie reagować na tę sytuację.
Poza tym podniósł pomysł ogłoszenia stanu usposobienia nuklearnego, nie jako obraźliwego zagrożenia, ale jako wyraźnego znaku zdolności technologicznej i determinacji do możliwych sond lub statków, które mogą aktywnie skanować nasze emisje radiowe i komunikacyjne. Jeśli te obiekty są naprawdę inteligentnymi sondami, powiedział Loeb, będzie monitorował nasze widmo radiowe i oceniać naszą postawę obronną. Dlatego musimy wykazać, że nie jesteśmy pasywni, że mamy zdolność i wolę się bronić. Wreszcie, Loeb zaleca, aby główne uprawnienia nuklearne planety, Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny, Francja i Indie, koordynowały ich systemy alarmowe i przyjęła wspólną i zsynchronizowaną postawę. Proponuje również, aby wiele narodów przeprowadziło jednoczesne wydania obserwacji, eksploracji lub nawet bezpośredniej interakcji z obiektami, aby uzyskać jak najwięcej informacji i przygotować się na każdą ewentualność. Obecne i planowane misje kosmiczne, takie jak Chin T N trzynaście, misja Hera Europejskiej Agencji Kosmicznej, następna NASA Dragonfly i przyszła Hayabusa, kolejna Japonii, choć pierwotnie zaprojektowana do innych celów naukowych, mogą zostać dostosowane do sond uznania o wysokiej prędkości, zdolne do przechwytywania lub zbliżenia się do tych tajemniczych obiektów międzystellarnych. Jednak pomimo postępu technologicznego i pomysłowości tych agencji, największa i najbardziej nieprzewidywalna przeszkoda pozostaje czas. Przypomnijmy, że kiedy obiekt międzygwiezdny Oumuamua minął w dwa tysiące siedemnastym roku, ludzkość nie przygotowała przechwytujących do działania szybko i zdecydowanie. To było wydarzenie, które zaczęło nas całkowicie niepodejrzewające. W przypadku Atlasu Komet trzy i było nieco większy margines do badania i reakcji, ale z nieoczekiwanym i prawie jednoczesnym wyglądem dziewięciu dodatkowych obiektów, jednego z właściwościami i zachowaniami, które podważają naukowe zrozumienie, czas przygotowania odparował z niepokojącą prędkością. Nie jesteśmy wyposażeni ani gotowi stawić czoła zjawisku, który implikuje obecność do dwudziestu gigawatów nieznanej energii poprzez wewnętrzny Układ Słoneczny, kolosalną i niespotykaną ilość skoncentrowanej energii, która kwestionuje wszystkie nasze konwencjonalne wyobrażenia o fizyce i astrofizyce. Październik szybko zbliża się do kalendarza, a obaj odwiedzający między gwiazdami, trzy i Atlas i Swan R dwa, zbliżają się do Słońca z różnicą dni, które testują wszystkie systemy monitorowania i reagowania. Zjawisko to nie jest po prostu wizualnym pokazem pasażerskim, który można wykluczyć jako kaprysy kosmosu. Zwykli ludzie, którzy patrzą na niebo w pierwszych światłach świtu, mogą obserwować zielone pociągnięcia, które przechodzą przez niebo, intensywne mieszanie zdziwienia, ciekawości i odrobiny strachu odzwierciedlone na ich twarzach. Zjawisko tak prawdziwe jak światło słoneczne, a jednocześnie tak tajemnicze, że podważa nasze rozumienie wszechświata.
To nie jest niewyraźne wideo z rzekomego wirusowego U F O w sieciach społecznościowych lub historii science fiction z hollywoodzkiego filmu. Wszystko jest rygorystycznie udokumentowane, jest zarejestrowane w oficjalnych astronomicznych bazach danych, przechwycone przez państwo F artystyczne teleskopy, takie jak James Webb i różny duży teleskop, i jest przedmiotem artykułów naukowych przeglądanych przez ekspertów wielu dyscyplin. Dowody są solidne, są w drodze i nikt z pewnością nie wie, co to znaczy lub jakie konsekwencje przyniesie. Zjawisko to uwolniło burzę pytań, obaw i debat nie tylko między naukowcami, władzami rządowymi i agencjami kosmicznymi, ale także w umysłach zwykłych ludzi. Spekulacje i możliwe scenariusze. Czy Atlas Swan R dwa i trzy i może zderzyć się z katastrofalną kolizją, która wywołuje serię nieprzewidywalnych wydarzeń? Czy dziewięć zagadkowych sond towarzyszących trzy i Atlasu zmieni kurs i pójdzie na Ziemię lub Księżyc? Czy po raz pierwszy rządy świata publicznie uznają konkretną możliwość obecności pozaziemskiej w naszym Układzie Słonecznym? A może po prostu będziemy biernymi widzami dwóch spektakularnych komet, pozwalając naukowcom poświęcić dziesięciolecia na analizę danych i sformułowanie teorii, podczas gdy my zastanawiamy się tylko w pięknym niebiańskim pokazie? Niekomfortowa prawda jest taka, że nikt nie ma ostatecznych odpowiedzi. Implikacje tego spotkania międzygwiezdnego są prawdopodobnie najbardziej znaczące w historii ludzkości, a jednocześnie zebrane dane są bardziej niepokojące i enigmatyczne niż kiedykolwiek. To nie jest fikcja ani spisek, to prawdziwa astronomia, dzieje się w czasie rzeczywistym, tuż nad naszymi głowami i pod oczekiwanym wyglądem wszystkich. Dwóch gości międzygwiezdnych wkrótce przekroczy nasz Układ Słoneczny. A ta sytuacja robi jeszcze bardziej niezwykłe, jest to, że jeden z nich nie przychodzi sam, ale towarzyszy mu dziewięć enigmatycznych przedmiotów wtórnych, których firmy energetyczne podważają nasze zrozumienie fizyki i znane prawa kosmosu. Ich zachowanie, ich trajektorie i sama natura nie pasują do żadnych oczekiwań opartych na naszym dotychczasowym doświadczeniu astronomicznym. I choć to wszystko się dzieje, margines przygotowania, zrozumienia lub reakcji jest alarmująco zawężony. Jak zauważył Avi Loeb na swojej ostatniej konferencji prasowej, z mieszanką powagi i pilności, wszechświat w końcu dotknął naszych drzwi. Pytanie brzmi teraz, czy my, jako ludzkość, zdecydujemy się je otworzyć, stawić czoła nieznanym i odpowiedzieć z odwagą, lub jeśli po prostu zdecydujemy się ukryć, zaprzeczyć rzeczywistości i pozwolić, aby tajemnica nas pokonała.